Kamera bacznie śledzi rozgrzewającego się Roberta Lewandowskiego. To najlepszy strzelec UEFA Champions League. Jak dziś zagra? Transmisja za chwilę. Dobry wieczór Państwu. Czas między pierwszym a drugim meczem jednej ósmej finału UEFA Champions League minął błyskawicznie.
Here is the Manchester City. Number two, Kyle Walker. Number thirty, Nicolas Otamendi.
Przed nami spotkanie rewanżowe.
Stawka rośnie. Dziś jedna z drużyn na pewno odpadnie, tylko która?
Thiago Silva.
Nie sugerujcie się Państwo wynikiem pierwszego spotkania.
Number twenty-two, Benjamin Mendy.
Ważny jest rezultat na koniec tej dwumeczowej rywalizacji.
Dzisiaj gra Manchester City przeciwko Napoli.
Number eight, Arturo Vidal. Number twenty-one, David Silva. Number seventeen, Kevin De Bruyne. Number seven, Raheem Sterling. Thank you. Enjoy the game.
Jesteśmy na stadionie Manchesteru City, który został oddany do użytku w dwa tysiące drugim roku. Na początku jednak obiekt służył lekkoatletom podczas Igrzysk Wspólnoty Narodów, a dopiero później przejęli go piłkarze.
Przy okazji nieco go przebudowano. Między innymi zdjęto bieżnię i obniżono grunt, aby zmieścić dodatkowy poziom trybun. To wszystko udało się zrobić jeszcze przed rozpoczęciem sezonu dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdzie na dzisiejszy mecz Manchester City. Zagrają wariantem cztery trzy trzy z szeroko ustawionym tercetem zawodników ofensywnych.
Dwójka operująca na skrzydłach będzie odpowiedzialna za dogrywanie piłki lub wycofywanie jej przed szesnastkę. Tam blisko siebie ustawieni pomocnicy mogą szukać środkowego napastnika albo próbować strzałów z dystansu.
Przyjrzyjmy się ustawieniu wybranemu przez trenera Napoli na dzisiejszy mecz. Trener wybrał dziś dość konserwatywne rozwiązanie. Czwórka z tyłu, czwórka w pomocy i dwójka z przodu.
cztery cztery dwa to system pozwalający na zabezpieczenie.
Może uderzać na bramkę. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Brawo, brawo, brawo za tę interwencję. I znów rzut rożny. Z rzutu rożnego Milik ma szansę. Strzał został zablokowany. Koulibaly! Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Rafinha! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Są piłkarze, którzy mają umiejętności odmiany każdego spotkania. Lewandowski jest jednym z nich, sam chyba przyznasz.
W poprzednim meczu hat-trick jest teraz na fali. Nie wiem, czy obrońcy będą w stanie go tu dziś powstrzymać, jeśli znów wpadnie w ten swój szalony rytm.
De Bruyne. Jose Callejon. Zawodnik Napoli wykona teraz wrzut z autu. Malki. Rafinha. Koulibaly. Milik. Sędzia pozwala grać dalej, bo Manchester City wciąż przy piłce. Rafinha. Milik. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo... Mertens, co za okazja! No, było blisko, ale nie ma bramki. De Bruyne. David Silva. Out dla Manchesteru City. Walker. Lewandowski. Rafinha. Malki. Mogą teraz skarcić rywali. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Lewandowski. Robert Lewandowski. Arturo Vidal. De Bruyne. I po odbiorze strata piłki. Koniec tej akcji, piłka poza linią końcową, aut bramkowy. Jose Callejon. Rafinha. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnych. Za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza. Ponownie, ale udanie.
Przeciwnicy przejęli. Jose Callejon. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. No strzela!
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
No i piłka niestety leci wysoko nad bramką. De Bruyne. Milik. Ryan Fraser. Ma szansę na dośrodkowanie. Mario Rui. Rezultat do przerwy zero zero.
Napoli bardzo blisko odpadnięcia z UEFA Champions League. Ta połowa zadecyduje, ale szanse przy takiej stracie są iluzoryczne.
Milik. Piłkę przejął teraz City. Lewandowski. Oddalają grę od strefy obronnej. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski? Callejon musi to trafić. Bramka! jeden zero! Należała im się ta bramka jak mało komu.
Byli stroną dominującą, bramka wisiała w powietrzu, aż w końcu udało im się dopiąć swego.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Goal for Napoli, number seven, Jose Callejon.
Zobaczymy. Jose Callejon. Fabian. Milik. No i kolejne jego dobre podanie. Mertens! Piłkę zza linii bocznej wrzucą zawodnicy City. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
Mertens. Adam Ounas.
Adon u nas. Out dla Manchesteru City. Strata, co zrobi przeciwnik? Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Rafinha! Napoli będzie za chwilę wykonywać rzut rożny.
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number eight, Arturo Vidal. Coming onto the pitch, number twenty-four, Fernandinho.
Z rzutu rożnego w pole karne. Dobrze wyszedł z linii bramkowej, skutecznie interweniował przy tym dośrodkowaniu. Ewidentny spalony. Fernandinho. Robert Lewandowski. Będzie strzelał? Dobra obrona! Manchester City wywalczył rzut rożny.
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number twenty-one, David Silva. To be replaced by number sixteen, Thiago.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Czekają przed własnym polem karnym na atak przeciwnika. Robert Lewandowski. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Walker. Thiago. Raheem Sterling. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Jose Callejon. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Raheem Sterling. Robert Lewandowski. No, mogą teraz skarcić rywali. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata.
Przeciwnik złapał Falcao w pułapkę offside'ową. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Mario Rui. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Malki. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Thiago. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Mają teraz trochę miejsca. Do końca regulaminowego czasu gry pozostało sto osiemdziesiąt sekund. Ma miejsce i czas na dośrodkowanie. I teraz świetna interwencja bramkarza.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Koulibaly. Ponownie celnie podaje. Mertens. Jose Callejon. Napoli konstruuje atak skrzydłem, mają dużo wolnej przestrzeni z przodu. Strzał został zablokowany. Mecz kończy się wynikiem jeden do zera. Udało się awansować, ale trzeba powiedzieć, że rywal postawił bardzo trudne warunki.
Wynik dwumeczu nie jest przypadkowy, byli po prostu lepsi w przekroju całej rundy. A teraz liczy się tylko kolejny mecz, ten dzisiejszy. To już historia.